Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż Twój święty i mękę Twoją świat odkupić raczył, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Ty, któraś ucierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Modlimy się przy krzyżu pamięci, prawdy i nadziei. Co wieczorna modlitwa przy tym krzyżu trwa i niech trwa aż do zwycięstwa. Zwycięstwa Ojczyzny, Kościoła, zwycięstwa ludzi wiernych Bogu, honorowi i Polsce. Wspomniany świński ryj i jego partia kojarzy mi się z dzisiejszą Ewangelią Świętą. Pamiętamy, że w Ewangelii mowa jest o świniach. Wyobraźmy sobie, że syn marnotrawny zamiast powstać, uczynić rachunek sumienia i wrócić do domu ojca, wskutek pewnych zabiegów kosmetycznych upodobniłby się do świni i zajął odpowiednie miejsce przy żłobie, przy korycie. A ponieważ był sprytny, sprytniejszy od zwykłej świnki, mógłby nawet zająć miejsce pierwsze przy korycie i wtedy nie byłoby żadnego motywu, żadnego powodu, żadnej pobudki, żeby wstać i wrócić do domu ojca. Co więcej, gdyby ów marnotrawny syn, już upodobniony do świń, nawiązał bliski kontakt z właścicielem świń niedźwiedziem, co więcej, zaczął się z nim prostytuować, wtedy można by powiedzieć, że zająłby miejsce godne jakiegoś tam premiera czy też ministra i wszelkie myśli o powrocie do domu ojca by z jego głowy, świńskiej głowy, wyparowały. I z taką sytuacją mamy do czynienia w naszej ojczyźnie. Jest koryto, są świnie, są cwaniacy, są spryciarze, jest niedźwiedź, jest ta cała spółka, ta cała szajka, która o niczym innym nie myśli, jak dobre miejsce przy korycie dla siebie zachować. Tymczasem oprócz tego świńskiego koryta jest przecież dom ojca. I pytanie, czy Polska teraz zdąża w stronę domu ojca, czy też Polacy, no niektórzy Polacy, niestety jest ich wielu, zdążają w stronę świńskiego Koryta. No więc przez naszą obecność tutaj, modlitwę, solidarność, wyrażamy nasze pragnienie, aby Polska zdążała w stronę domu Ojca i budowała tutaj cywilizację miłości i życia, ojczyznę wolną, suwerenną, niepodległą, Bożą, taką Polskę, która byłaby rzeczywistym królestwem Chrystusa i Matki Najświętszej. Matka Boża Królowa przecież ogarnia nas swoją macierzyńską miłością, swoim królewskim płaszczem. Chrystus Król chce w Polsce królować jako król naszej ojczyzny. Tak więc mamy obrońców i w niebie, i na ziemi. Mamy Boga w Trójcy Świętej, jedynego, który nas kocha nieskończenie i chce, abyśmy byli Jemu wierni. Mamy Syna Bożego, który stał się człowiekiem, Chrystusa Króla Wszechświata, ale zarazem Chrystusa, który pragnie być Królem Polski. Mamy świętych, mamy Polaków w niebie, mamy naszych patronów. Wielka wspólnota i ta w niebie, i ta na ziemi jest dla nas oparciem. I w tej wspólnocie właśnie zdążamy, obyśmy zdążali, wielbiąc Chrystusowy krzyż, w stronę domu Ojca i wiecznego domu Ojca, i po drodze w stronę tego domu Ojca, który buduje się już tutaj na ziemi. Tu jest początek, a tam jest zwieńczenie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica, teraz i zawsze.